Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Żeby była jasność, to nie jest opona od taczki. To jest opona od mojego maluszka, 12-calóweczka, która do opony od Volvo to wchodzi do samego środka. Jak ta motoryzacja się zmienia, 12 cali kontra 21 cali, 275 na 40 na 21 Michelin Pilot Sport 4 SUV. Przyszła pora na wymianę opon na letnie. I przy okazji wydaje mi się, że niezwykle ciekawy materiał, bo mam dostęp do badań, które przyznam szczerze i mnie trochę w tym wszystkim zaskoczyły. Może poniekąd pewien mit się też tutaj uda obalić i co po niektórzy kupując opony też trochę zaoszczędzą. O co w tym wszystkim chodzi? Zauważyłem taką pewną tendencję, gdy często jedziemy oglądać jakiś samochód, no to dobrze, miernikiem umiemy się posługiwać, ale bardzo dużo czasu poświęcamy na to, żeby zobaczyć, jaki jest DOT danej opony. Oznaczenie Department of Transport. Ja robiłem cały odcinek poświęcony wszystkim oznaczeniom na oponie, ale powiedzmy, że przede wszystkim z oznaczenia DOT możemy odczytać datę produkcji opony. Pierwsze dwie cyferki to tydzień roku, a dwie następne to po prostu rok. I do czego w tym wszystkim dochodzi? Ostatnio wystawiałem na sprzedaż opony od mojego Renault Zoe, te oryginalnie, na których to auto przyjechało do salonu. Przebieg, no można powiedzieć, że tyle co z fabryki do salonu, miały około 3 km. Wystawiłem je na sprzedaż. Auto było z 2020 roku, opony były z 2019, z trzeciej części tego roku. No i dzwoni jeden pan, mówi: ojej, 1200 zł, nówki są za 1700, wie pan, jak DOT 19, to ja maksymalnie mogę dać 800-900 zł, bo to są w ogóle stare opony. Kiedy opona jest stara? No właśnie dzisiaj sobie odpowiemy na to w tym materiale. Przyznam Wam się szczerze, że wyniki tych badań, które za chwilę Wam przedstawię, troszkę mnie zaskoczyły i dały mi lekko do myślenia. Już tłumaczę, o co chodzi. Polski Związek Przemysłu Oponiarskiego, czyli taka organizacja, która skupia się w Polsce na branży oponiarskiej, zleciła przeprowadzenie badań niemieckiej organizacji TÜV, zgodnie z normą ECR 117. Jakby kogoś to interesowało, w opisie filmu daję całe wytyczne na 15 stronach, jak wyglądała metodyka tych badań. I można powiedzieć, że są to badania laboratoryjne, z czego TÜV przede wszystkim słynie. Testy odbywały się na autodromie Poznań w samochodzie Skoda Scala z 2020 roku i porównawczo założono dwa komplety opon tego samego producenta. Tylko różnica była taka. Jedne to były nówki, 42 tydzień 2020 roku, a drugie identyczne opony, ale już takie magazynowane, leżakowane, 37 tydzień 2018 roku i robiono próby hamowania na mokrej nawierzchni. Badane było hamowanie z prędkości z 80 do 20 km na godzinę. I na nówkach udawało się wyhamować mniej więcej na odległości 41 metrów 87 centymetrów przy iluś próbach, a na oponach leżakowanych, magazynowanych droga hamowania była blisko o metr krótsza. Co to zatem oznacza, że z oponami jest jak z winem? Im starsze, tym lepsze? Żeby była też jasność, my tutaj rozmawiamy o różnicach rzędu 3%, więc można powiedzieć, że to jest swojego rodzaju błąd statystyczny, który mógł pójść w jedną, jak i w drugą stronę. Ale zdradza nam to jedno, że jeżeli opony są dobrze magazynowane, nie powinny w żaden sposób tracić swoich właściwości. Ale czy to samo będzie dotyczyło opon, które będą miały 5, 6 czy 7 lat? No już nie, bo jednak guma mimo wszystko się starzeje i tego procesu nie przeskoczymy. Bo część osób myśli, ale dobrze, ja tam mało rocznie robię, góra 3-4 tysiące, ale sama opona z siebie też się starzeje. Bez względu na to, czy jest założona na auto, czy jest po prostu jako nowa magazynowana. Gdzieś przychodzi w pewnym momencie ten punkt krytyczny. Jeżeli chodzi o magazynowanie, tutaj już tak powoli nakierowuję i pokazuję. Szczególnie kupując w dużych, profesjonalnych sklepach i markowe opony, nawet jeżeli ta opona będzie miała rok czy półtora, nie bałbym się za bardzo z tego względu, że te firmy najczęściej są do tego przystosowane i mają specjalne hale do magazynowania opon, a nie jest to taki pan, który gdzieś tam amatorsko trochę oponami sobie handluje i albo pod wiatką trzyma na zewnątrz, albo gdzieś tam folią przykryte na podwórku. Jeżeli chodzi o dobre magazynowanie, no to przede wszystkim odpowiednia temperatura, odpowiednie zaciemnienie, odpowiednia wilgotność, pomieszczenie, które jest pozbawione agresywnej chemii, bo ona ma duży wpływ na starzenie się opon i przede wszystkim odpowiednie ułożenie tych opon. Dla przypomnienia, zupełnie inaczej układamy całe koła, a zupełnie inaczej układamy same opony. Jeżeli mamy całe koła, możemy sobie układać je tak na płask. Ale starajmy się, żeby też nie uszkodzić sobie felgi. Jeżeli układamy je w ten sposób, warto dobić sobie o pół atmosfery więcej na okres zimowy. Fajnie, jeżeli mamy taki stojak, który też można w internecie kupić. Na pewno to nie zaszkodzi, bądź też haki. W przypadku samych opon, matko ile ona waży, ustawiamy jedna, druga, trzecia, czwarta koło siebie. Pamiętając też o tym, żeby co mniej więcej miesiąc, tak o 1/5 obrotu, te opony rotować, żeby one nam się po prostu nie ustały w jednym miejscu. Więc niezwykle istotne jest właśnie magazynowanie tych opon, bo widać, że nawet taka dwuletnia opona, jeżeli jest dobrze i profesjonalnie magazynowana, nie traci swoich właściwości i bardzo często można spotkać w ogłoszeniach opcję, że duży sklep prowadzi promocję na sprzedaż swoich opon, wyprzedaje stany magazynowe i na przykład opony O rok starsze można kupić o 15 czy tam 30% taniej i jak widać, szczególnie przy dużych sklepach i oponach premium, nie ma co się tego bać. Jestem ciekaw, jakby takie porównanie wyglądało, <laughs> jakby wziąć jakieś takie najtańsze Chińczyki. Pewnie zbyt różowo by gdzieś tam nie było, ale kwestia względna. Jestem też ciekaw Waszych opinii, co Wy myślicie na temat magazynowania opon, a przede wszystkim podzielcie się w komentarzach, z którego roku Wy macie opony na swoim aucie. Czyli uczymy się odczytywać DOT ze swoich opon. Pora już na zmianę opony. To słońce tak grzeje. Możliwe, że w tym bądź przyszłym tygodniu będę te opony już na letnie zmieniać, chociaż przyznam się szczerze, że zimówki Alpine piątki suwy w tym roku przydały mi się dosyć mocno, szczególnie gdzieś w górach. Póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!